Ogromne nadzieje i ogromne rozczarowanie. To pewne, że L K S w tym sezonie nie awansuje już do Ekstraklasy. Zostało pięć kolejek do końca sezonu, a łodzianie mają aż szesnaście punktów straty do strefy barażowej. Już bliżej rycerzom wiosny do strefy spadkowej. Ciekawym ruchem wydawało się zatrudnienie Ariela Galeano, czyli dwudziestoośmioletniego Paragwajczyka, który odnosił już sukcesy w Ameryce Południowej, ale okazał się on być kompletnym niewypałem. W ostatnich pięciu meczach L K S zdobył zaledwie jeden punkt. Z trenerem Galeano na ławce trenerskiej łódzki klub sportowy nie był w stanie pokonać nawet kilkunastu piłkarzy Kotwicy Kołobrzeg czy ostatniej w tabeli Pogoni Siedlce. Zimą L K S zrobił interesujące transfery. Przyszedł w końcu Rudol, Hinokio czy Norlin, lecz na powrót do Ekstraklasy rycerze wiosny będą musieli jeszcze trochę poczekać. Co o tym sądzisz? Daj znać w komentarzu i zaobserwuj ten profil.